Oto pierwsza zdobyta bramka w historii sekcji piłki ręcznej dziewcząt klubu działającego tuż za granicą Bielska Białej K S Bystra. Uroczysta inauguracja działania sekcji i pierwszy mecz z Sośnicą Gliwice odbył się w poniedziałek dwudziestego pierwszego września dwa tysiące piętnastego roku.
Piłka ręczna, ponieważ miejscowość Bystra od wielu lat gdzieś tam piłką ręczną stoi, odnosimy, odnosimy jako miejscowość wyjątkowe sukcesy na polu szkolnym. Jest to sport coraz bardziej rozwijający się, zauważyliśmy u naszych dziewczyn sporo entuzjazmu, sporo zaangażowania. No, grzechem byłoby tego nie wykorzystać. Dzisiaj wydarzenie wyjątkowe. Mamy bowiem tutaj debiut naszej młodej drużyny, inaugurację rozgrywek Śląskiej Ligi Piłki Ręcznej Dziewcząt. Wydaje mi się, że warto kibicować naszym dziewczynom, ponieważ są w tej lidze jedynym reprezentantem regionu Podbeskidzia. Także w zasadzie reprezentują cały region i, i chyba warto za nie trzymać kciuki.
Przebiegaj.
Taliku, wyjdź.
Julia, nie trzymaj pozycji cały czas tej samej. I gramy. Wychodź na pozycję, Dominiczka, bardziej. Obiegasz. Rzut karny.
Karny, dobra.
Julia, rzucasz! Julia!
Dziewczęta z Bystrej w swej ligowej inauguracji wysoko przegrały z bardziej doświadczonymi zawodniczkami z Gliwic dziesięć do dwudziestu czterech.
Idziesz, Wiktoria. Lewa, lewa. Ko- Kozłować możesz, Wiktoria, przecież. Podanie.
Chcę też przypomnieć, korzystając z okazji, że cały czas w naszym klubie trwa nabór do nowej sekcji piłki ręcznej dziewcząt. Dziewczyny urodzone w rocznikach dwa tysiące trzeci i młodsze. Jeżeli kochają sport, kochają piłkę ręczną i chcą przeżyć fajną przygodę, a przy okazji rozwijać się w coraz bardziej popularnej dyscyplinie, zapraszamy do kontaktu i do, do przybycia na nasze treningi.
Treningi sekcji piłki ręcznej K S Bystra odbywają się w hali gimnazjum w Bystrej.
Skrzydło tutaj z tej strony? Dobra, to spróbujemy cię z tej strony, a Emilia gra na rozegraniu. Raz, dwa.
Pograjcie, pograjcie do środka, dziewczyny.
Martynka na środku grasz w takim razie. Martyna na skrzydle grasz.